Kolejne spotkania na szczycie mają często tych samych bywalców. Tym razem również za sprawą kultury w kuluarach opolskiego festiwalu ocieramy się o ludzi sceny, telewizji i polityki.
Jest pan bywalcem elit artystycznych, ale także politycznych.
Owe huczne spotkania i niewygodne, eleganckie kreacje.
Czy chętnie pani przyjeżdża na festiwal w Opolu?
Oczywiście, że bardzo chętnie, z wielu względów. Po pierwsze ze względu oczywiście na festiwal, po drugie dlatego, że to jest moje miasto, w którym co prawda się nie urodziłam, ale wychowywałam, więc tutaj e, mieszkają moi przyjaciele, rodzina, nauczyciele i chętnie ich odwiedzam zawsze. E, a poza tym jestem bardzo emocjonalnie związana z tym miastem z wielu względów i zawodowych, i prywatnych.
Wiadomo, że po każdym koncercie spotykają się Państwo na imprezach, na rautach. Czy uczestniczy Pani w tych spotkaniach towarzyskich?
Bardzo rzadko właściwie, dlatego że e, ja jestem osobą niepalącą i zwykle na takich e, spotkaniach się pali, e, więc szybko się męczę tym, bo, bo nie mogę oddychać. A jeśli jest klimatyzacja, co się czasami zdarza, to jeszcze gorzej dla gardła, bo, bo jest zbyt duża różnica temperatur. Więc niestety muszę być trochę jak pod ochroną prawie, że. Ale jeśli mi się zdarza, to chodzę tak na samym początku na chwilę i żeby spotkać się z przyjaciółmi albo z ludźmi z branży, żeby sobie pogratulować, podziękować za współpracę.
Czy uroda pomaga?
Mhm. Nie wiem właściwie. Wydaje mi się, znaczy, wydaje mi się, że w ogóle w, w moim zawodzie i w wielu innych aparycja jest bardzo ważna. Ja staram się dbać o swój wygląd, niestety nieregularnie, tylko wtedy, kiedy mam kręcić wideo albo mam spotkanie z publicznością, albo z fanami, to wtedy staram się o siebie dbać, a generalnie niestety nie należę do osób systematycznych w niczym, niestety. Natomiast yy, ja w ogóle dziękuję za te komplementy, <laughs> które mnie Pani speszyła. Ja się z tym nie zgadzam, ale yy, wydaje mi się, że to jest ważne, że estetyka w ogóle jest ważna, aczkolwiek moda się teraz tak zmienia, że właściwie scena pozwala i na dżinsy, i na podarte koszule, i czasem na, na brudne spodnie, niestety. Yy, ale
A w jakich strojach najchętniej się Pani czuje?
yy, to zależy, ale yy, niestety zwykle wszystkie te kreacje, które ubieram, które Państwo widzą, to one są niewygodne. Bardzo rzadko mi się zdarza, że, że strój jest efektowny i wizualnie dla kamer, dla świateł i dla widowni. Jednocześnie jest wygodny i nigdzie nie gryzie, nigdzie nie uwiera. Niestety to się bardzo rzadko zdarza, ale mam kilka takich, to są takie perełki moje. Ale to zależy od piosenki, myślę, dlatego że ja piosenki traktuję bardzo tak indywidualnie każdą i w zależności od tego, o czym śpiewam, to staram się dobierać taki kostium, który będzie odpowiadał tematyce.
Czy, czy Pani korzysta z usług stylistów, czy Pani sama sobie dobiera stroje?
Kiedyś dobierałam sama i właściwie często polegam na swojej intuicji, natomiast ostatnio korzystam z usług bardzo słynnego stylisty, bardzo uznanego w świecie sztuki, który się nazywa Alan Keyes, który współpracuje na stałe z Pet Shop Boys, Roger McCallum, z Liza Minnelli. I on ostatnio projektował dla mnie kilka rzeczy, między innymi sukienkę, którą miałam na Fryderykach, między innymi sukienkę, którą miałam na sobie wczoraj i tę, którą będę miała na sobie dzisiaj. Także jestem pod opieką bardzo z dobrego fachowca.
I feel already gone. I've had to watch your silent face moving round the house. It's been several days. You can really shut me out. I draw up my thoughts to find a way to say something mending us. You shrug and then you turn away.
A w dalszej